Mówię bez złośliwości, bez ironii. Naprawdę wolałbym, żeby także pozostałe partie w koalicji trzymały się tak dobrze jak Koalicja Obywatelska. Chociaż nie przyjmuję argumentu, jestem do niego przyzwyczajony, ale w tym przypadku nie kupuję argumentu, że to jest wina Tuska, że Hołowni spadło. Każdemu spada na własne życzenie, a ja mogę, i nie muszę was przekonywać, bo to jest elementarna logika, ja naprawdę wolałbym, żeby wszystkim, którzy tworzą ten rząd i którzy walczą każdego dnia o to, żeby było trochę lepiej, z dnia na dzień, żeby wszyscy byli też w dobrej kondycji. Ale za wszystkich wszystkiego nie ogarnę, jeśli chodzi o partie polityczne. Wracając do kwintesencji, do tego, co jest solą polityki, dobrej polityki i co powoduje, że ja mam dzisiaj odwagę stanąć przed wami i powiedzieć, nasza praca przynosi dobre owoce, nawet jeśli nie wszystko wychodzi tak, jak oczekiwaliście.
Polub, skomentuj, udostępnij.